Mówią, że pieniądze zmieniają człowieka. Nic bardziej mylnego. Przyjacielu, to pieniądze dopiero pokazują, jaki człowiek naprawdę jest. To pieniądze odsłaniają, kto jaki ma charakter. Zrozum, jeżeli ktoś ma nagle dużo pieniędzy i zaczyna czynić dobro, dzieli się tym, pomaga innym, stara się rozwijać w taki sposób, aby w przyszłości móc innym pomagać, to był to zawsze dobry człowiek. Natomiast prawda jest taka, że w większości ci, którzy dochodzą do wielkich pieniędzy, zapominają o przyjaciołach, o znajomych, o rodzinie, odcinają się, stają się egoistyczni. Myślą tylko o sobie. I prawda jest taka, że wcześniej w życiu byś tak nie powiedział. To był najlepszy kumpel, najlepszy przyjaciel. Do rany przyłóż. A dzisiaj co? A dzisiaj jesteś dla niego za biedny. I właśnie tak to działa na tym świecie. Wydaje nam się, że znamy ludzi. Wydaje nam się, że to są najlepsi przyjaciele, że to są ludzie, którzy po prostu zawsze będą za nami stali. A prawda jest taka, że pieniądz odkrywa to, kim naprawdę są. I taki jest ten świat. Wielu ludzi dochodzi do pieniędzy, dochodzi do władzy i zapominają, skąd pochodzą, skąd się wywodzą, kim wcześniej byli. Zapominają o bliskich, zapominają o rodzinie. Dlatego słuchaj, nie myśl, że pieniądze dają szczęście. Nie. Pieniądze tak naprawdę pokazują, kto jest dobry, a kto jest zły. I nic więcej. Dlatego nie pragnij pieniędzy. Rozwijaj się i uwierz mi, bycie dobrym człowiekiem jest dużo więcej warte niż posiadanie milionów. Pozdrawiam.